Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować ulubieńców i to są ulubieńcy oczywiście kosmetyczni lipca 2013 roku. Tak, niestety lipiec już mamy za sobą, muszę Wam to z przykrością oznajmić. Tak, lipiec już się skończył. Lipiec to jest mój ulubiony miesiąc w ciągu roku. Kojarzy właśnie mi się typowo, typowo z taką letnią temperaturą, z wizytami nad wodą i z jakimś tak, nie wiem dlaczego, ale z urlopem. No już mamy teraz sierpień. Sierpień to jest taka końcówka lata, wiecie, już wieczory są krótsze, dzień właśnie jest krótszy i te wieczory są takie chłodniejsze. Uwielbiam po prostu lipiec i niestety lipiec już mamy w tym roku za sobą. Ja naprawdę bardzo, bardzo nad tym ubolewam, no ale niestety taka kolej rzeczy. Przyszedł czas na sierpień i przyszedł czas na ulubieńców kosmetycznych, na właśnie podsumowanie tego miesiąca, jeśli chodzi o kosmetyki. I co, ja oczywiście mam ulubieńców i mam też bubelki, także jeśli jesteście zainteresowani, to bardzo gorąco Was zapraszam do pozostania ze mną. No i co kochani, zaczniemy standardowo oczywiście od pielęgnacji, tak jak zwykle w moich filmikach. I jeśli chodzi o kremy na dzień, to nic się tutaj nie zmieniło, niczego nie odejmowałam, niczego nie dodawałam, ciągle stosuję to samo, ale jeśli chodzi o nocną pielęgnację, to teraz już od jakiegoś czasu używam sobie tej emulsji z Eniu. Jest to emulsja z kwasem polipeptydowym, tak, z szafirowym kompleksem polipeptydowym na noc. Nie wiem, co mi się uzdrało tutaj z kwasem, ale w każdym razie chodzi tutaj o kompleks polipeptydowy na noc. Ja kiedyś bardzo, bardzo dawno temu oglądałam recenzję Elizy, która ma Pingera, na Pingerze pisze bloga, ale również zajmowała się tutaj działalnością na YouTubie i ona była z niej zachwycona, była po prostu zachwycona, jej przebarwienia zniknęły, pory się troszeczkę zwężyły i ja po prostu też oczywiście zachwycona tą recenzją kupiłam sobie ten produkt. No ale niestety u mnie tylko i wyłącznie zadziałał on jako taki nawilżacz, bardzo dobrze nawilżył mi buzię, ale niestety jeśli chodzi o przebarwienia i jeśli chodzi o te rozszerzone pory, nic kompletnie nie zdziałał. I oczywiście w tym momencie, sięgając po nią drugi raz, absolutnie nie miałam tego na myśli, żeby on coś tam, żeby ta emulsja coś działała, jakoś tam, nie wiem, niwelując moje przebarwienia, czy tam zwężając te pory, absolutnie nie, nic z tych rzeczy, ja tylko i wyłącznie chciałam, żeby ten produkt dobrze nawilżył mi buzię. Miałam go w zapasie i po prostu teraz mam takie zadanie sama dla siebie, jak już Wam mówiłam, zużywam wszystko to co mam. Niestety produkt z Biodermic, ten taki miałam krem na noc oliwkowy, po jakichś tak 2 tygodniach troszeczkę odczuwałam takie zbyt małe nawilżenie, jeśli chodzi o wieczorną pielęgnację, więc przerzuciłam się na ten produkt, zużyję go i oczywiście sięgnę po mój ulubiony i sprawdzony sprawdzoną emulsję do ciała i twarzy od Cetaphil. I na pewno przy tamtym pozostanę. Ten na razie zużywam i powiem Wam szczerze, że jeśli gdzieś tam macie okazję kupić taniej, bo ten produkt kosztuje 55 zł w normalnej sprzedaży, ale był za 35, kiedyś za 25, także za taką cenę, jeśli chcecie tylko i wyłącznie nawilżenia, nic więcej nie wymagacie, to jak najbardziej tak. On ma taką konsystencję żelową, niezbyt przyjemnie pachnie, dosyć ostro, takie ma jakby takie delikatne drobinki turkusowe, ale oczywiście absolutnie niewyczuwalne. Bardzo dobrze nawilża, wręcz tak bardzo mocno natłuszcza, skóra jest do rana nawilżona i mi tylko i wyłącznie na tym zależało. Zużywam sobie po prostu i tak jak Wam mówię, kupię inny produkt, który mi się o wiele lepiej sprawdza i z którego jestem niesamowicie zadowolona. No i co? Następnie oczywiście ochrona przeciwsłoneczna. W tym miesiącu naprawdę przez 2 tygodnie i teraz dzisiaj mam akurat troszeczkę ochłodzenie, burza była od rana, ale mamy godzinę, którą 14:50 i już słoneczko wychodzi, robi się coraz cieplej, ale naprawdę upały były bardzo mocne, sięgały nawet do 36, 37 i to przez parę dni. Rekord to chyba 38 stopni, naprawdę było mega gorąco, ja sobie nie wyobrażam wyjść na taką temperaturę albo jechać nad wodę, to po prostu chyba skóra byłaby spalona. No i oczywiście w takich dniach i ogólnie w lecie, jeśli już jest wyższa temperatura niż 20, tam 23 stopnie, to pamiętamy o jakiejś tam ochronie przeciwsłonecznej. No i przede wszystkim osoby, które mają pieprzyki, które mają znamiona, które mają blizny, muszą pamiętać o takiej ochronie. Ja do takich osób należę, więc ja zawsze ze mną jest ochrona przeciwsłoneczna. Dodatkowo mam synka, o którego też muszę, o którym myślę i o którego też muszę dbać, także my używamy zawsze sobie produktów przeciwsłonecznych. Na początku oczywiście jest to ochrona 30 i ja używam sobie tego kremiku z Daxa, to jest dokładnie ochronny krem do twarzy. Ja go używam, powiem, przyznam Wam się szczerze, i do twarzy, i właśnie na moje znamiona. I jak już się mocniej opaliłam, to przeszłam sobie na ziajkę, to jest 50, żeby teraz już się tak mocno nie opalać. Oczywiście one nie chronią w 100%, ale opóźniają ten proces przyjmowania promieni słonecznych do naszego ciała, przez nasze ciało. Z obu jestem zadowolona, oba są bardzo fajne, dlatego że nie bielą twarzy, bardzo szybko się wchłaniają. Nie jest to jakoś ekspresowo, ale fajnie szybko się wchłaniają, nie ma problemu z aplikacją, z roztarciem tych produktów i jestem zadowolona. Ten kosztował mnie, jest jako kupowałam w tamtym roku, kurczę, nie pamiętam, czy on kosztował coś około 20 zł, niecałe 20 zł, 15 z groszami, a ten kosztował 20 chyba 4 w aptece. Podawałam ostatnio Wam w haulu, ale niestety mi się tutaj zmyło. I tak jak Wam mówię, z obu jestem zadowolona, ale musicie pamiętać o tym, że takie kremy w ciągu dnia oczywiście powtarzamy aplikację. I oczywiście pamiętajcie, żeby nakładać takie kremy, tak jak Wam wspomniałam, jeśli macie jakieś tam przebarwienie, pieprzyki, blizny i tak dalej. No i dobra, dalej oczywiście no w tym miesiącu, jak były takie upały, to oczywiście schłodzenie ciała. No jak schłodzenie ciała, to jakieś żele, peelingi. I ja tutaj mam Wam do pokazania. Nigdy Wam nie pokazuję żeli, ani w projektach Denko, ani właśnie W zakupach też rzadko Wam pokazuję i rzadko Wam też pokazuję w jakichś ulubieńcach albo recenzjach, dlatego że ja uważam żel jako taki produkt po prostu do mycia. Dla mnie nie ma nic specjalnego, nie ma żadnej rewelacji, ale w tym miesiącu, dokładnie w tamtym miesiącu, ale zapomniałam Wam pokazać ten produkt. No po prostu oczarował mnie jeden z żeli. Jest to żel z Original Source, chyba tak się to wymawia, mam nadzieję, że to poprawnie wymówiłam. Uwielbiam wymowę nazwy tego produktu. Tak się prezentuje. Jest to taka wersja, chciałabym, żebyście zobaczyły go dokładnie. To jest chyba edycja, nie wiem, czy to jest jakaś sezonowa edycja, czy jakaś limitowana, w każdym razie już go nie widziałam niestety w Rossmannie. 250 ml i za niego zapłaciłam na promocji coś koło, nie wiem, 6 zł. Jakoś tak było, ale po prostu uwierzcie mi, zapach jest bajeczny. To jest zapach, ja jak się nim zaczęłam myć, to mówię normalnie guma Orbit. To jest zapach niby mięty. No ale on naprawdę tutaj pachnie gumą Orbit. Ja uwielbiam zapach gumy Orbit i po prostu ten zapach mnie urzekł. Po prostu no naprawdę kąpiel i jakiś tam prysznic razem z tym żelem była ogromną, ogromną przyjemnością. Żel jak żel, fajnie mył, fajnie się pienił, no i ten zapach był bajeczny, dlatego Wam go pokazuję. Jeśli uwielbiacie zapach gumy Orbit, ogólnie zapach taki miętowy, ale co było dziwne, mimo że jest miętowy, nie chłodził, bo ja nie lubię efektu takiego chłodzenia, nie chłodził, a był miętowy, co po prostu dla mnie było czymś niespotykanym i naprawdę, naprawdę jestem mega zachwycona tym żelem, dlatego Wam go pokazuję. Jeśli chodzi o peeling, który w tym miesiącu używałam, a używałam go bardzo często, jest to peeling z Joanny i to jest ta seria taka soczysta, tutaj mam malina, energia i świeżość. Tak on wygląda. Już Wam kiedyś go pokazywałam w recenzji tych produktów. On sobie u mnie stał dosyć, dosyć długi czas, ale w tym miesiącu go namiętnie używałam, praktycznie co prysznic. I tutaj mam go jeszcze tyle. On troszeczkę jak spadnie, troszeczkę będzie go więcej. 200 ml. Produkty Joanny nie są zbyt drogie, ale jeśli chodzi o zapachy, są po prostu dla mnie genialne. Fajny, taki bardzo drobny, delikatnie ścierający, właśnie nie mocno, dlatego też mogłam go stosować kilka razy w tygodniu nawet. Uwielbiam, uwielbiam jego zapach, uwielbiam, jak fajnie ściera to ciało, naprawdę jest bardzo delikatny i nawet przy codziennym prysznicu nie zaszkodziłby na pewno w żadnym wypadku. Tak jak Wam pokazuję, taki właśnie sobie używałam i zużyję go, nie wiem, czy do niego wrócę, bo ja wolę takie bardziej ścierające, ale w tym miesiącu umilił mi po prostu prysznicę. Tak. No i następnie oczywiście nawilżenie ciała. W tym miesiącu kilka produktów używałam. Oczywiście moim ulubionym i takim naprawdę faworytem jest olejek z firmy Alterra, ale oczywiście tutaj nie będę Wam pokazywać któryś raz z rzędu. On jest dla mnie najlepszy, dlatego że on bardzo mocno nawilża to ciało, przy czym nie pozostawia go takim tłustym i nie świecimy się po prostu jakbyśmy się wysmarowało oliwą. I bardzo, bardzo go lubię, ale żeby Wam do znudzenia go nie pokazywać, to pokażę Wam coś, co jeszcze używałam. Jest to Bielenda czarna oliwka i to jest sucha skóra, <laughs> skóra sucha i bardzo sucha. Masło do ciała, tak wygląda. No zapach, jeśli chodzi o zapach, to no nie za bardzo, ale po prostu działanie tego produktu jest naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Sponsor filmiku bardzo. I teraz ciekawe, czy wyciągnę ten papierek. Wyciągnę. Ono jest strasznie zbite, strasznie takie gęste, naprawdę treściwe i niewielka ilość jest potrzebna, żeby nawilżyć całe ciało. Ja bardziej dbałam o właśnie tym produktem, o takie partie tutaj niższe, czyli o nogi i o stopy, bo stopy strasznie mi pięty dokładnie zaczęły pękać i ten produkt właśnie posłużył mi również jako taki krem na pięty. Jeśli chodzi o zapach, no nie za bardzo, ale jeśli chodzi o działanie, to bardzo Wam polecam. Jest to naprawdę bardzo dobrze, takie masło zbite, gęste, super nawilżające, nie natłuszczające, ale nawilżające. I te produkty kosztują coś koło 15 zł. W Kauflandzie są dostępne, są dostępne na pewno w Naturze, na pewno w Rossmannie, także gdzieś znajdziecie. Czasami są takie promocje, że dwa są za nie wiem, za 20 zł, jakoś tak pamiętam, coś mi dzwoni, ale nie wiem w którym kościele. W każdym razie bardzo Wam polecam to masełko. Masła są naprawdę takie treściwe, bo mam balsamy różne i jeśli miałabym porównać balsamy do maseł, to masła są o wiele, o wiele lepsze. I polecam Wam. No i jak już mówiłam o stopach, to oczywiście no, nogi muszą być przepięknie wydepilowane, gładziutkie na lato, bo wiecie, krótkie spodenki, spódniczki i tak dalej. I w tym miesiącu właśnie do takiej pielęgnacji zaliczam balsam łagodzący po depilacji z Joanny, z tej serii, tak on wygląda. I ja dostałam dokładnie ten produkt i jeszcze dwa inne do przetestowania, z czego z tego produktu jestem niesamowicie zadowolona. Naprawdę to jest taka emulsja, to dokładnie balsam, który bardzo, bardzo fajnie łagodzi te podrażnienia, które mogą wystąpić przy depilacji, a ja takich naprawdę, naprawdę mam bardzo dużo. Ja zawsze na szybko się golę, przed jakimś wypadem, chlas, chlas i wiecie, to gdzieś tam się nie nałoży tej pianki, to gdzieś się nie nałoży tego żelu i gdzieś tam troszeczkę na sucho się przeciągnie i naprawdę później można przeżywać katorgi. Ta emulsja, ten balsam dokładnie bardzo dobrze mi służył w tym miesiącu, bardzo fajnie łagodził te podrażnienia. Tutaj jest też gdzieś napisane, że on opóźnia odrastanie włosków, jeszcze tego nie zauważyłam, bo za krótko używam, ale jeśli chodzi o łagodzenie, to naprawdę super się sprawdza. Ten produkt i emulsja właśnie Cetaphil, zawsze, zawsze pamiętam, jak emulsję Cetaphil nakładałam na świeżo ogolone nogi, wydepilowane, nieogolone, wydepilowane, to naprawdę tak fajnie było, przyjemnie, to wszystko takie było łagodne, uspokojone i ten balsam również fajnie mi służył, bo jak próbowałam innymi jakimiś kremami, olejkami, to nic to jeszcze potęgowało, także jeśli chodzi o ten balsam, to bardzo Wam polecam. No i następnie dłonie. Ja nie wiem, ja po prostu mam jakieś takie straszne, koszmarne problemy z moimi dłońmi, może przez to, przez moją pracę, że ja ciągle właśnie coś tam dłońmi robię, podaję, wiecie, na kasie, na kalkulatorze, co chwilę myję te dłonie i po prostu one są strasznie wysuszone, przesuszone, a skórki dookoła paznokci to już nie wspomnę. I tutaj bardzo fajnie służył mi w tym miesiącu krem od firmy Kamil, a tak on wygląda i to jest dokładnie Intensive Plus. To jest taki kremik, który zawiera 5% mocznika, nie zawiera barwników, bez olejów mineralnych, tolerancja przez skórę potwierdzona dermatologicznie. I on zawiera tutaj, już Wam powiem, wyciąg z rumianku, olejek migdałowy, natychmiast łagodzi uczucie napięcia w przypadku wysuszonej skóry rąk i ja się z tym zgadzam. Nie jest bardzo gęsty, nie jest bardzo treściwy, ale bardzo przyjemnie się go aplikuje.
Troszeczkę jest problem tak jakby z wtarciem, z szybkim wtarciem tego kremu, ale później on się fajnie wchłania i naprawdę zostawia rączki takie nawilżone. Nawet jak później myłam jeszcze ręce w mydle, to on pozostawał tak jakby na dłoniach i nie musiałam drugi raz nakładać tego kremu. Także jeśli macie gdzieś okazję, a macie takie wysuszone dłonie, to bardzo Wam polecam. Nie wiem, ile one kosztują, ja je dostałam też do przetestowania, 50 ml. Używam go od bardzo, bardzo dawna, bo już dosyć spory czas temu dostałam te kremy. I właśnie sobie w tym miesiącu już go niewiele zostało, chyba z tyle. Bardzo, bardzo często używałam i tak jak mówię, sponsor filmiku bardzo. <laughs> Dobra, już przesadziłam z tym bardzo, niż nie mówię bardzo. No i dalej co? Już mamy kolorówkę, także przez pielęgnację już przebrnęliśmy. I tak, jeśli chodzi o kolorówkę, to oczywiście podkład. Podkład, który bił w tym miesiącu rekordy, jeśli chodzi o bycie na mojej twarzy, to na pewno Essence Stay All Day do 16 godzin, tak wygląda. I jest to dokładnie 10 Soft Beige, 30 ml tego podkładu kosztuje chyba 15 zł. Oczywiście w naturze. On tutaj zawiera pompeczkę, jedyny i bardzo duży minus tego produktu to to, że nic nie widać kompletnie przez to opakowanie. Ja go uwielbiam, wiecie, że ja go uwielbiam, to jest najlepszy podkład, jaki ja kiedykolwiek miałam i w dalszym ciągu, już praktycznie po roku czasu używania tego produktu, w dalszym ciągu Wam mówię, że on jest najlepszy. Uwielbiam go, jeszcze raz uwielbiam, bardzo żałuję, że nie ma jaśniejszego kolorku, bo ten kolor niby dziesiątka, a dwudziestka jest jeszcze jaśniejszy, ale ten jeszcze jaśniejszy ma różowe tony. No i niestety do mnie jest kompletnie nie pasuje po prostu. Ten jest za ciemny na zimę i bardzo żałuję, że nie ma takiego jakiegoś jaśniejszego, żebym mogła sobie kupić i używać w zimę, bo jest on dla mnie lekki, jest fajnie kryjący, ładnie wygląda na buzi, długo się utrzymuje. No a jeśli chodzi o lato, to niestety jest za ciemny, przepraszam, o zimę jest za ciemny, ale jeśli chodzi o lato, jest po prostu trafiony w dziesiątkę i w tym miesiącu po prostu ciągle, ciągle, jeszcze raz ciągle. Następnie korektor. W tym miesiącu Rimmel Stay Matte, tak on wygląda i on w szafie Rimmela kosztuje 23 zł. Ja go dostałam, a widziałam go kiedyś w Pepco za 10 zł. Już Wam pokazuję, ja już go mam naprawdę wyciągniętego, on wygląda jak strasznie zmasakrowany. Bo ja go wyciągnęłam, jak widzicie, tak, on tutaj był w sztyfcie wykręcany, ja wyciągnęłam to, bo jego tutaj jeszcze troszeczkę zostało i szkoda mi po prostu go wyrzucić, bo bardzo go lubię. Nadaje się i na jakieś tam zmiany, i na przebarwienia, i dookoła oczu. Jest bardzo gęsty, zbity, ale fajnie się rozprowadza. I ten kolorek, ja nie wiem, czy one są tutaj jakoś oznaczone. Zaraz spróbuję coś tutaj wynaleźć, ale nie wiem, kurczę, czy on jest jakoś oznaczony, chyba nie, bo nic tutaj nie widzę. No w każdym razie jest fajnie dopasowany do mojej skóry i świetnie kryje mi cienie pod oczami i wszelkiego rodzaju niedoskonałości. Bardzo jestem z niego zadowolona. No i co? Następnie, znowu powiedziałam bardzo. <laughs> Następnie co? Bronzer. Bronzer od firmy Catrice Sunglow, ten, który pokazywałam Wam ostatnio w zakupach, 20 Deep Bronze.
I ja go oczywiście mam codziennie, codziennie, niezmiennie. Dla mnie to jest taki idealny kolor brązu, nie wpadający ani w bordo, ani w czerwień, ani w taki ceglaty kolor, mimo że ktoś tutaj powiedział, że on na filmiku tak wygląda. Tak nie jest absolutnie. Ja go uwielbiam, on fajnie właśnie wygląda i na czole, i fajnie wygląda tutaj na twarzy. Bardzo Wam polecam, cena 15 czy 16 zł, niecałe. Fajnie się utrzymuje. Ja ogólnie uwielbiam, uwielbiam firmę Catrice i ten bronzer również należy do lubianych kosmetyków tej firmy. Dalej dwa, może szminka, żeby było po kolei. Również Catrice i to jest kolor 060 Oh Juicy, która była dwukrotnie ją miałam w lookbooku ostatnim i jest to właśnie taki przepiękny, soczysty <laughs> kolor pomarańczy, taka czerwień z domieszką pomarańczy, no przepiękna, cudowna, naprawdę super się czułam w tej szmince, ona naprawdę tak naprawdę fajnie wyglądała na moich ustach i jako jedyna jest taką szminką, którą po prostu lubię sobie ubierać, <laughs> zakładać i nakładać na swoje usta. Jest bardzo fajna, bardzo Wam polecam i ona kosztuje 17 chyba 99 albo 16,99 w tym momencie, bo kiedyś były złotówkę droższe. Fajnie się utrzymuje, ale oczywiście uwaga na suche skórki. Niestety mają te szminki tendencję do podkreślania. Następnie dwa lakiery i to wszystko, jeśli chodzi o ulubieńców. W tym miesiącu byłam oczywiście na urlopie i na urlopie sobie pozwoliłam na takie szaleństwo lakierowe. I właśnie tutaj, mówiąc o tej szmince, bardzo podobny kolorek to jest ten od Avonu i on się nazywa Coral Beat i to jest właśnie taki kolor pomarańczu, ale takiej czerwonej pomarańczy i one są naprawdę bardzo ze sobą podobne, jeśli chodzi o tą szminkę i miałam je razem w połączeniu na paznokciach ten lakier i tą szminkę na ustach, nawet tak było w lookbooku. I oczywiście drugim lakierem, który używałam często w tym miesiącu, jest Virtual Fashion Mania, miętowy odcień, który naprawdę super się utrzymuje na moich paznokciach. Miałam go 5 dni, jak byłam na urlopie, nic nie robiłam, jeśli chodzi o moją pracę. Oczywiście w domu robiłam wszystko, ale nie robiłam takich rzeczy, które robię w pracy i on się fajnie utrzymał. Także bardzo Wam polecam te lakiery, one nie mają tutaj numerków, tak wygląda przepiękna taka mięta. Jedna warstwa wystarczy i super to wygląda. No i kochani, przyszedł czas na trzy bubelki. Po pierwsze coś na usta. Niestety Rimmel Apocalips w numerze 100 Phenomenon. A dlaczego? A to dlatego, że dla mnie błyszczyk, który kosztuje tam 23 czy 25 zł, naprawdę musi być fajny, a niestety jeśli chodzi o ten produkt, to kolor jest bajeczny, przepiękny, cudowny, uwielbiam, ubóstwiam, mogłabym wychwalać pod niebiosa, ale jakość tego błyszczyka jest dla mnie słaba. Poza tym on wygląda, jak ma się troszeczkę takie już usta, wiecie, z jakimiś tam skórkami, wygląda jakby się ważył na ustach. Do tego nie utrzymuje się długo i do tego niestety zbiera się tutaj przy złączeniu ust i w kącikach, co dla mnie jest niedopuszczalne za taką cenę. No ale tak jak Wam mówię, kolor jest bajeczny, ale niestety uznaję go za bubelka. Ja kupiłam go na promocji za 19,99. Następnie puder od Bell i to jest taki puder, który ma zmatowić naszą buzię. Ja go kupiłam w Biedronce, tak on się prezentuje, on tutaj jest taką przykryweczką. I niestety jako puder matujący u mnie dostaje baniaka.
<laughs> Jedyne z minusem, dlatego że kompletnie nie matuje, matuje oczywiście na chwilę, następnie po jakiejś pół godziny czy 10 minutach twarz świeci się jak żarówa. Absolutnie nie jest to produkt matujący, jak dla mnie. Kolor ma bardzo fajny, bo taki jasny z beżowymi tonami, nie ma różowych tonów, nie ciemnieje na buzi, fajnie wygląda, ale niestety jeśli chodzi o główne zadanie zmatowienia, po prostu tragedia. No i ostatnim właśnie bubelkiem jest firma Joanna i to jest właśnie z tej samej serii, z której ten balsam Wam pokazywałam, tyle że to jest krem do depilacji nóg dokładnie. I to jest, i plus on ma tutaj oczywiście jeszcze emulsję łagodzącą, nawilżającą łagodzącą. Już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Oczywiście taki kremik mamy w zestawie, do tego mamy szpatułkę i do tego, tak jak tutaj wspomniane, emulsję, której ja jeszcze nie użyłam. Użyłam ten produkt raz i powiedziałam, że go więcej nie będę używała, dlatego że to było zmarnowane 15 minut. I ja już Wam powiem, tutaj jest napisane, że się zostawia go od 6 do 8 minut i dla mnie w ogóle kompletna katorga. Wziąć to, nałożyć na nogi i czekać od 6 do 8 minut, no totalna klapa. Następnie po tych naprawdę 8 minutach, jak ja próbowałam ściągnąć tą szpatułką, która jest po prostu dla mnie beznadziejna, kompletnie nie chciała ściągnąć nic z tych stóp. Włoski zostały tak jak były po prostu. Ja sobie tylko ściągałam ten, jak w ogóle udało mi się ściągnąć ten krem, to ściągałam sobie ten krem i włoski tak jak były, tak zostawały. Następnie musiałam, bardzo trudno było zmyć w ogóle ten krem z nóg. Musiałam zmyć i oczywiście dokonać depilacji tak jak zwykle, czyli jednorazówką. Dla mnie niestety produkt nieudany, jeśli chodzi o Joannę. Oczywiście te kremy mają to do siebie, że one śmierdzą jak rozjaśniacze takie, nie, jak mi kojarzy się to z zapachem fryzjerskim takim. Nie wiem, czy to jest do trwałej, taki po prostu śmierdzący zapach, no ohydny, okropny. I tak jak Wam mówię, no bardzo ciężko było kompletnie z tą szpatułką w ogóle ściągnąć cokolwiek, już nie wspominając o tym, że te w ogóle kompletnie depilacja nie była dokonana, to jeszcze dodatkowo zmyć później to, żeby <laughs> cokolwiek zrobić z tymi woskami, no kompletna klapa. Także ten produkt nieudany niestety, jeśli chodzi o Joannę, a ten produkt jak dla mnie bardzo, bardzo fajny. I dostałam ten produkt do depilacji nóg, do depilacji bikini i właśnie ten balsam łagodzący do testowania. No i tak jak Wam mówię, ten balsam bardzo dobrze mi się sprawdził, ale jeśli chodzi o ten produkt, to no nie za bardzo. I jak widzicie, ja go dosyć sporo zużyłam jak na jeden raz, jak na dwie nogi, także nie wiem, na ile te 100 gram by nam starczyło. Dajcie znać, jeśli oczywiście miałyście ten produkt, czy go stosowałyście. Oczywiście dajcie znać, jak miałyście którykolwiek z tych produktów, o których ja mówiłam. I co, kochani, to by było na tyle, co chciałam rzec, powiedzieć, pokazać Wam w tym filmiku. <laughs> Mam nadzieję, że zniosłyście jakoś tutaj to moje powtarzanie się ciągle bardzo, bardzo i bardzo, ale czasami tak jest, jak nagrywamy filmik, to czasami człowiek nie myśli o tym, co mówi, ale za chwilę sobie zdaje sprawę, że ciągle się powtarza. Także mam nadzieję, że mimo wszystko miło się mnie oglądało, ale wiecie, ja jestem taka gaduła i po prostu gadam, co mi ślina na język przyniesie. I czasami tak po prostu wychodzi. I co, kochane, tak jak Wam wspominałam, dajcie znać, czy Wy miałyście któryś z tych produktów, które ja miałam. Oczywiście dajcie też znać, jakich Wy miałyście ulubieńców. Może z czegoś skorzystam, może coś sobie zakupię. I co? To chyba by było na tyle, co chciałam powiedzieć Wam. Chyba tak. Także ja się z Wami żegnam w tym momencie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!